Halloween i ona wyszła na ulicę z ciekawości, co się dzieje i nie bardzo jej się to podobało, bo tam, prawda, jakieś maszkary, jakieś trupy i tak dalej. I ona w którymś momencie uciekła z tego całego zgiełku, szukała gdzieś jakiegoś cichego miejsca i o dziwo weszła do kościoła. I tam zobaczyła krucyfiks. I ten krucyfiks ją tak wstrząsnął, tak poruszył. Ona nie do końca rozumiała, o co chodzi i zaczęła chyba rozmawiać z księdzem albo z siostrą zakonną, teraz nie pamiętam, ale to doświadczenie doprowadziło ją do nawrócenia na katolicyzm. Tak nią wstrząsnął ten wizerunek ukrzyżowanego Chrystusa. Tak, więc to jak gdyby współgra z tym, co pan akurat teraz mówi o malowaniu krzyża i o tej myśli.